Rafał Trzaskowski odbierze wam kotleta, straszą politycy prawicy. Odnoszą się w ten sposób do raportu Stowarzyszenia C40. To klub miast, które chcą być uważane za ekologiczne i progresywne. I rzeczywiście w raporcie sprzed 4 lat znajdziemy takie zalecenia jak obniżenie spożycia mięsa i nabiału. Ale spokojnie, to tylko luźne rekomendacje, które w żaden sposób nie wpływają na politykę miast członkowskich, a Rafał Trzaskowski raczej nawet nie chce ich wprowadzać twardą ręką. Co więcej, z danych wynika, że przez ostatnich kilka lat spożycie mięsa w Polsce skokowo maleje, a więc jeżeli już, to sami zrezygnujemy z tego kotleta.
Dobre, rzetelne materiały. Tworzymy je dzięki wsparciu czytelników i czytelniczek. Przekaż 1,5% swojego podatku na OKO.press.